W dzisiejszym Crypto News m.in. o powracającym wskaźniku fraktalnym z 2017 roku, który przyczynił się do wzrostu ceny Ethereum o ponad 7000%. Czy Ethereum ma szansę wzrosnąć do 13 000 w tej hossie? Wybierzemy się ponownie do Salwadoru, aby sprawdzić, jak przyjął się Bitcoin w tym kraju. Pokażę Wam również coraz większe zainteresowanie technologią blockchain również na rynku pracy. Sprawdzimy również kilka ciekawych wykresów, m.in. Stock to Flow Ratio oraz jak zawsze wykres Bitcoin do USDT. Ale samych wiadomości ze świata kryptowalut będzie o wiele, wiele więcej, a więc zostańcie do końca. Witam Was na kanale Crypto Podróże w kolejnym poniedziałkowym Crypto News, w którym przedstawię Wam najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Oczywiście mam nadzieję, że mi się to uda, ponieważ od kilku dni skutecznie choroba uniemożliwia mi nagrywanie.
I beg your pardon?
Jeżeli na moim kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca przypominam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, dosłownie wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Na początku zaczniemy od wskaźnika Fear and Greed Index. Jak widzicie, znajduje się on w neutralnym położeniu. 54 jednostki jest o niebo lepiej w porównaniu do zeszłego tygodnia, gdzie mieliśmy ekstremalny strach na rynku. To wszystko jeszcze działo się przed tymi wzrostami, które miały miejsce teraz w październiku, o których za chwilę jeszcze troszeczkę więcej porozmawiamy. Do tego widzicie, emocje na tym rynku zmieniają się bardzo szybko. Ważne jest, aby do tych emocji się odpowiednio dostosować, czyli jeżeli wszyscy się boją, niech nam się zapali lampka, że wówczas są dobre okazje do tego, aby na tym rynku się zapakować w kryptowaluty. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko
A few moments later.
moje działanie, które zawsze staram się Wam pokazać. No i oczywiście pamiętajcie, jeżeli mamy ekstremalną chciwość, jeżeli ten indeks pokazuje duży poziom, no to to jest dla mnie sygnał, aby realizować chociaż część zysków, tak przynajmniej działam w czasie hossy. A jeżeli chodzi o pierwszą dziesiątkę na rynku kryptowalut, zobaczcie, Bitcoin zanotował ponad 8% wzrostu w przeciągu tygodnia, podobnie Ethereum, Binance Coin prawie 20%, tak samo jak i Solana. No i to, co warto zauważyć i odnotować, Dogecoin wskoczył ponownie do pierwszej dziesiątki rynku kryptowalut. Jeżeli zerkniemy na największych wygranych w tym tygodniu, no to są tutaj naprawdę porządne, potężne projekty. Axie Infinity ponad 133% wzrostu, 152 dolary obecnie. To jest niesamowite, jak ten projekt podskoczył tylko dzisiaj ponad 40%, a wszystko to jest związane z tym, że obecnie można Kopać Axie Infinity, można oddać je do stakingu. Jedna wiadomość, a miała tak ogromny wpływ na cenę tego tokena, 153 dolary, a ja pamiętam, jak początkiem tego roku za kilka dolarów można było kupić ten token, to jest niesamowite. OMG Network również 17 dolarów, ponad 85% wzrostu. Mamy również tezos, co mnie bardzo cieszy, bo tak jak wiecie, ja regularnie miesiąc w miesiąc kupuję między innymi właśnie tą kryptowalutę, o czym powiem Wam więcej na końcu tego nagrania. Mamy tutaj również dwa tokeny giełdowe OKB oraz Binance Coin, które również, tak jak mówiłem, zanotowały bardzo dobre wzrosty, ponad 20% w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o największych przegranych w tym tygodniu, jest to m.in. Compound, który zanotował ponad 12%. Może to nie jest dużo, natomiast ważne jest to, co wydarzyło się w ubiegłym tygodniu. Zobaczcie, błąd Compound spowodował przypadkową wypłatę 90 milionów dolarów. Protokół stakingowy Compound, piąty co do wielkości protokół DeFi na świecie, przypadkowo wypuścił 90 milionów dolarów w ręce użytkowników po błędzie aktualizacji oprogramowania, więc to mnie akurat nie dziwi, że mamy spadki na tym tokenie 12%. Dziwię się, że są tak małe, ponieważ wypuścili 90 milionów dolarów. To są naprawdę ogromne pieniądze i w mojej opinii tylko i wyłącznie dlatego, że ludzie nie stracili bezpośrednio na tej platformie DeFi swoich pieniędzy, które mieli tam ulokowane, powoduje tak małe spadki na tym tokenie. Użytkownicy tokenów COMP zostali nieoczekiwanie nagrodzeni tokenami COMP o łącznej wartości 90 milionów dolarów po nieudanej aktualizacji oprogramowania. Jeden z użytkowników dostał 29 milionów, drugi 70 milionów dolarów, a sam założyciel Compound Robert Leshner domaga się zwrotu tokenów COMP, grożąc nawet poprzez Twitter, że firma upubliczni prywatne informacje o swoich użytkownikach, a także zgłosi odbiorców do Urzędu Skarbowego.
Damn! Put your glasses back on.
Oczywiście sam założyciel wycofał się później ze swojego tweeta, no bo było niedorzeczne, no i co z tego, nawet jak zgłosi to do Urzędu Skarbowego, no to te osoby po prostu zapłacą 20, 50, nie wiem ile mają procent w swoim kraju podatku od tej sumy, no a kasę zatrzymają, tak? I mówię tutaj oczywiście o skrajnym przypadku, w którym te osoby nie będą uczciwe, nie oddadzą tych pieniędzy tej firmie, no i po prostu <laughs> będą mieli ogromną kasę nawet po opłaceniu podatku, więc takie słowa raczej nie motywują do tego, aby oddać środki, powinien to w inny sposób zrobić, bardziej profesjonalny, bo straszenie w tym przypadku w mojej opinii nic nie da. Tych dwóch użytkowników ma również drugą opcję, może zatrzymać 10% tej sumy i wówczas nie będzie musiało płacić od tego podatku, czyli no 10% od 70 milionów to i tak jest potężna kasa, a będą przynajmniej mieli czyste sumienie. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak zakończy się ta sytuacja, czy te osoby oddadzą całą sumę, czy zachowają sobie 10%, czy po prostu zdecydują nie oddawać ani grosza, no bo mają po prostu do tego prawo, tak? To jest błąd systemu, nikt ich nie może do tego zmusić. Oczywiście kwestia sumienia, kwestia tego, jak się zachowujemy. Dajcie mi znać w komentarzach, co zrobilibyście na miejscu tych osób, gdybyście dostali tak potężne pieniądze. Czy zdecydowalibyście się oddać, czy zostawilibyście sobie 10% należne, czy zwyczajnie zachowalibyście całą sumę dla siebie. Ja powiem Wam szczerze, że nie wiem, jakbym się zachował na miejscu tych dwóch osób, zwłaszcza po tweetie, który umieścił założyciel Robert Leszner, który straszył ich, że upubliczni ich dane do Urzędu Skarbowego. No to by mnie chyba bardzo zdenerwowało. Może bym zrobił nawet w ten sposób, że te 10% bym sobie zachował należne, a resztę bym rozdał na przykład osobom potrzebującym. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie gdybanie, tak naprawdę nigdy nie wiemy, jak zachowalibyśmy się w takiej sytuacji, ale słowa tego pana, groźby tego pana na pewno były nie na miejscu i to byłoby coś, co by mogło dolać oliwy do ognia w moim przypadku. I tutaj mam jeszcze potwierdzenie moich słów, nikt nie jest prawnie zobowiązany do spłaty Compound. No jestem bardzo ciekawy, jak ta historia się zakończy. A jeżeli chodzi o wzrosty na Solanie, mogła je spowodować informacja, że Grayscale stawia właśnie na Solanę. Dzięki kwartalnemu rebalansowaniu Solana i Uniswap po raz pierwszy trafiły do portfela Grayscale. Aktualny podział Sol w portfelu Grayscale Investment wynosi 3,24%, w przypadku Uniswap jest to 1,06%. To mnie również cieszy, ponieważ w Uniswap również miesiąc w miesiąc inwestuje część pieniędzy. Możemy w tym artykule znaleźć również informację, że inwestowanie w popularną kryptowalutę, mowa oczywiście o Solanie, wciąż może przynieść atrakcyjne zyski. Jest to jeden z dwóch powodów, dla których Grayscale zdecydował się właśnie na tą kryptowalutę. A jeżeli chodzi o popularnego początkiem roku Dogecoina oraz pojawienie się jego w pierwszej dziesiątce, mamy tutaj informację, że współzałożyciel Dogecoina Billy Markus stawia na tokeny NFT oraz most Ethereum Dogecoin, który ma pomóc w masowym przyjęciu memecoin. Mówiąc krótko, współzałożyciel Dogecoina chce, aby można było nim płacić za tokeny NFT na platformach takich jak OpenSea. Jak widzicie, to NFT pojawia się w każdej wiadomości. NFT tu, NFT tam, każdy chce NFT, każdy robi NFT, każdy chce na tym zarobić, dlatego właśnie Ethereum i Dogecoin zostaną połączone mostem. Opracowywany obecnie most Doge Ethereum umożliwiłby użytkownikom przesyłanie Doge z blockchaina Dogecoin na blockchain Ethereum oraz zawieranie transakcji z wykorzystaniem tego aktywa w takich sektorach jak zdecentralizowane finanse DeFi i NFT za pośrednictwem kontraktów na token ERC20 Doge. Oczywiście to wszystko mogłoby wpłynąć pozytywnie na samą cenę Dogecoina, ponieważ zapewniłoby dodatkową użyteczność Dogecoina. Także jak widzicie, na backstage'u dzieje się dużo, jeżeli chodzi o ten token. Jeżeli się nim interesowaliście, jeżeli jesteście inwestorami w Dogecoina, no to na pewno warto śledzić takie informacje, bo to może mieć korzystny wpływ na cenę w przyszłości. Zanim sprawdzimy kolejne informacje ze świata kryptowalut, przejdźmy na chwilę na wykres Bitcoin do USDT. Zobaczcie interwał tygodniowy, czyli każda pojedyncza świeczka jest to okres jednego tygodnia. Mamy tutaj poprzedni tydzień, zamknął nam się fajnie byczo na wysokim poziomie ponad 48 tysięcy dolarów. Niestety ten tutaj opór na poziomie 48 400 dolarów ponownie zatrzymał cenę. No i teraz bujamy się właśnie w jego okolicach. Jeżeli Bitcoinowi uda przebić się ten opór, będzie miał tutaj fajną drogę w okolice 52 tysięcy dolarów, a więc na pewno warto ten obszar obserwować. A teraz przejdziemy do zagrań z ubiegłego tygodnia i pokażę Wam dwa kolejne, które postaram się rozegrać w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o pierwsze zagranie Bitcoin do USDT, gdzieś tutaj w tych okolicach mówiłem Wam o tym, że liczę na to, że Bitcoin albo spadnie, albo pójdzie do góry.
I teraz możemy się śmiać, ha, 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 Dominik, ale z ciebie filozof, ale z ciebie wróżbita. No ale mówiąc poważnie, no to w tym zielonym obszarze liczyłem na to, że jeżeli Bitcoin rzeczywiście pójdzie ku dołowi, zagram pozycję na longi, czyli na wzrosty. Jeżeli wejdzie mi tutaj w tą strefę, postaram się szukać wejścia na shorty, czyli na spadki. Był to okres, w którym Bitcoin konsolidował, był to okres, w którym ciężko było przewidzieć, jak zachowa się cena Bitcoina, dlatego właśnie przygotowałem sobie obszary, w których miałem te zlecenia ustawione. Jeżeli chodzi o zlecenia na spadki, jak widzicie, zostało ono skutecznie wybite. Bitcoin zanotował duży wzrost i takie zagranie niestety nie mogło być aktywowane. Jeżeli chodzi o te zagrania, tutaj w tej zielonej strefie mam wciąż aktywne zlecenia na ewentualne zagrywki, jeżeli Bitcoin do tego obszaru zleci. Pokażę Wam, jak to wygląda obecnie. Mamy tutaj narysowany zielony obszar, okolice 45 200 dolarów oraz 44 100 dolarów. Właśnie w tym obszarze mam ustawione zlecenia na zagrania na wzrosty. Tutaj mam ustawione stop loss, więc jeżeli rzeczywiście Bitcoin spadnie nam tutaj do tego obszaru i moje zlecenia się aktywują, no to jeżeli będziemy dalej spadać, to stop loss wytnie mi je w tym momencie, a jeżeli się uda, no to oczywiście gram pozycję long. Obszar czerwony, jak widzicie, jest to obszar, w którym będę szukał ewentualnych zagrań pozycji krótkich, czyli na spadki pomiędzy 49 500 a 50 500. Jeżeli sytuacja będzie klarowna, zagram pozycję na spadki. W tym momencie, tak jak mówię, mam już ustawione na giełdzie Binance pozycję na wzrosty w tym zielonym obszarze. Przejdźmy sobie na chwilę na giełdę Binance. Dokładnie 45 200, 44 778 i kolejna 44 020, po to, aby uśrednić ewentualną cenę wejścia, tak jak tutaj widzicie na tym rysunku. No i stop loss, tak jak mówiłem, ustawione 41 896 dolarów. Będę Was informował na Telegramie, jak to zagranie przebiega i czy w ogóle się aktywowało, bo w tym momencie, jak widzicie, cena konsoliduje w obszarze pomiędzy 48 tysięcy a 47 300. I kolejne zagranie z ubiegłego tygodnia Celo do USDT. Wchodziłem gdzieś tutaj w tych okolicach. Miałem również dwa kolejne zlecenia ustawione, aby uśrednić cenę. Oba zostały aktywowane. No i mało brakło, aby został złapany stop loss. Na szczęście cena zawróciła i wróciła tutaj do tego zielonego obszaru. No i teraz konsoliduję. Zobaczymy, jak zachowa się to zagranie w przyszłości. Dam Wam oczywiście znać w przyszłym tygodniu, no bo zostawiam je wciąż aktywne. No i kolejne zagranie na ten tydzień, które się aktywuje, jeżeli cena zleci tutaj do tego zielonego obszaru. Zlecenie mam już oczywiście ustawione na giełdzie Binance 0.513, 0.489 dla uśrednienia ceny oraz 0.4733, jeżeli chodzi o stop loss 0.4243. No i to są moje take profity. Dam Wam znać, jeżeli to zlecenie zostanie aktywowane, jeżeli cena wpadnie mi tutaj skutecznie do tego zielonego obszaru. Także to tyle, jeżeli chodzi o zagrania na rynku futures w tym tygodniu, ale zanim wrócimy do informacji ze świata kryptowalut, chciałbym Wam ogłosić wyniki zabawy która rozpoczęła się 26 kwietnia 2021 roku, a dokładnie w tym nagraniu pytałem, jaką cenę osiągnie Bitcoin do końca września 2021 roku. No i jedną z zasad było to, że musi wziąć w niej udział minimum 100 osób. Niestety to nie zostało zrealizowane. Nie wiem dlaczego tylko 85 komentarzy pojawiło się z predykcją ceny Bitcoina do końca września 2021 roku, ale jedna z osób mimo wszystko, zobaczcie, była bardzo, ale to bardzo blisko. Dawid podał cenę Bitcoina do końca września 2021 41 tysięcy dolarów, a przypomnę, 30 września przed północą cena Bitcoina to 43 740 dolarów. Tutaj również mam na wykresie podane, także możecie sobie sprawdzić, 43 740 dolarów i 55 centów 30 września o 11:59. Tyle właśnie płaciliśmy za jednego bitcoina, więc gratuluję, Dawid, byłeś naprawdę bardzo, bardzo bliski. Pomyliłeś się jedynie o kilka tysięcy, dlatego chciałbym Cię, mimo tego, że zasada 100 komentarzy nie została zrealizowana, chciałbym Cię nagrodzić. Odezwij się do mnie na Twitterze czy też na Telegramie, bo mimo wszystko postanowiłem Cię w jakiś sposób nagrodzić. Czekam na Twoją wiadomość i gratuluję. A teraz już o Ethereum, którego cena może osiągnąć w przeciągu najbliższych kilku miesięcy 13 tysięcy dolarów. Czy to jest w ogóle możliwe? Jeśli historia zechce się powtórzyć w ciągu najbliższych 6 miesięcy, cena Ethereum może wzrosnąć do 13 tysięcy dolarów. Dlaczego? O wspomnianym potencjale świadczyć ma wskaźnik fraktalny z 2017 roku, składający się z co najmniej 4 formacji technicznych, które przyczyniły się do wzrostu ceny Ethereum o ponad 7000%. Ten sam zestaw byczych wskaźników pojawił się ponownie, gdy Ether kosztuje powyżej 3350 dolarów po wzroście o 360% od początku roku. Te wskaźniki techniczne, o których mowa, to stochastyczny RSI, wskaźnik siły względnej RSI, byczy młot i poziom wzniesienia Fibonacciego. Ostatni kwartał bieżącego roku odzwierciedla jak dotąd ruch ceny Ethereum z fraktala z 2017 roku. 16 miesięcy po utworzeniu byczego przecięcia Stochastic RSI cena Ethereum wzrosła o 3400% do ponad 4300 dolarów. W międzyczasie nastąpił duży ruch wzrostowy, który tak jak w 2017 roku zepchnął miesięczne RSI Etheru do strefy wykupienia. Następnie nastąpił okres konsolidacji, w którym na wykresie Ethereum utworzyła się formacja byczego młota lipiec 2021. Sugerowało to, że niedźwiedzie utworzyły dno cenowe. Analityk występujący pod pseudonimem JD757, który jako pierwszy zauważył fraktal na Ethereum, zwrócił uwagę na potencjał młota, który mógłby spowodować wzrost ceny kryptowalut do poziomu bliskiego linii FIBO 2.618, czyli około 13 tysięcy dolarów. Wow, jeżeli faktycznie Ethereum osiągnęłoby 13 tysięcy dolarów w przeciągu 6 miesięcy, to byłby to niesamowity wynik. A teraz już polećmy do Salwadoru. Mamy tutaj dużo informacji odnośnie tego, co dzieje się po przyjęciu Bitcoina jako legalny środek płatniczy i między innymi mamy informację, że Salwador rozpoczyna kopanie kryptowaluty. Jakiś czas temu, kiedy mówiło się, że Salwador chce wydobywać Bitcoina energią pochodzącą z wulkanu Brano to pół żartem, pół serio, natomiast teraz należy brać to na poważnie. Zobaczcie, w ciągu zaledwie kilku miesięcy Salwador przyjął bitcoina jako prawny środek płatniczy, to już wiemy, i zbudował bitomaty. Chivo otworzył fizyczne punkty wymiany środków i udostępnił krajowy portfel kryptowalutowy, o tym za chwilę również więcej powiemy. Natomiast rząd postanowił pójść o krok dalej i wykorzystać najczystszą i najbardziej odnawialną energię dostępną na rynku, pochodzącą bezpośrednio z wnętrza wulkanu, do wydobywania bitcoinów w celu wsparcia budżetu niewielkiej i pogrążonej w kryzysie gospodarki. I zobaczcie, tutaj mamy na filmiku pokazane, jak to wygląda. To jest właśnie kopalnia bitcoina na Salwadorze, która zasilana jest energią wulkaniczną. Nieco ponad 3 miesiące temu Salwador po raz pierwszy poinformował o projekcie wydobywania bitcoina z wulkanu. Nasi inżynierowie właśnie poinformowali mnie, że wykonali nowy odwiert, który zapewni około 95 miliona watów 100% czystej, zeroemisyjnej energii geotermalnej z naszych wulkanów. Zaczynam projektować wokół niego pełny hub wydobywczy bitcoina, komentował Bukele jeszcze w czerwcu. Bukele, czyli prezydent Salwadoru. Salwador chce zapewnić alternatywną formę bezemisyjnego kopania bitcoina. Podobno prywatne firmy będą miały możliwość przeniesienia lub rozpoczęcia operacji wewnątrz elektrowni geotermalnej w Salwadorze. To jest naprawdę byczy news dla całego środowiska bitcoina, tak? To pokazuje, że można. Są kraje, popatrzcie, Islandia, tak? Mogłaby również czymś podobnym się zająć, gdyby tylko chciała. Mają wulkany, mają wulkany. Nie wiem, czy technicznie byłoby to równie możliwe jak na Salwadorze, natomiast wystarczy tylko chcieć, wystarczy próbować. 3 miesiące minęły od informacji, którą podał Bukele, tak? 3 miesiące i już można to robić. Tak samo jeżeli chodzi o środek płatniczy, który zrewolucjonizował życie mieszkańców Salwadoru. I zobaczcie sami. Tydzień temu, dokładnie 27 września, pokazywałem Wam na Twitterze, że 2 255 000 osób korzysta na co dzień z Bitcoina. Teraz mamy nowe informacje, zobaczcie, już 3 miliony, tak? Czyli mamy wzrost o 800 tysięcy osób w przeciągu kilku dni. Prezydent Bukele powiedział na Twitterze, że 3 miliony osób w tym momencie używa portfela Chivo Wallet, tak? Czyli płaci na co dzień bitcoinem albo po prostu ma tam swoje bitcoiny. To jest niesamowite, 800 tysięcy osób w kilka dni, a zobaczcie, ile ten kraj ma mieszkańców. Liczba ludności w 2017 roku 6 milionów 369 tysięcy mieszkańców, tak? Czyli w tym momencie połowa kraju, zakładając oczywiście, że wciąż jest tyle mieszkańców, może jest więcej, może mniej, nie ma to teraz tak naprawdę znaczenia, chodzi o skalę. Zobaczcie, połowa ludności Salwadoru używa bitcoina. To pokazuje, że ludzie tego chcą, tylko trzeba dać im na to szansę, trzeba im pozwolić używać to, czego tak naprawdę chcą. Pytanie tylko, czy w Europie, czy w naszym kraju chcą oddać ludziom możliwość decydowania, jak, w jaki sposób chcą wydawać swoje pieniądze.
Oczywiście prezydent Salwadoru nie zamierza spocząć na laurach, mimo tego, że odniósł sukces przy wydobyciu bitcoina. Przynajmniej wszystko, co robi, zmierza ku temu, aby było dobrze. Tak samo jeżeli chodzi o użyteczność bitcoina, jeżeli chodzi o adopcję bitcoina w tym kraju. Zobaczcie, jak zachęca ludzi do tego, aby płacili bitcoinem w sklepie. W Salwadorze za każdy galon paliwa płacąc bitcoinem dostajesz 0,20 centa. Czy to nie jest wspaniałe? Lepszej reklamy wyobrazić sobie <laughs> nie można. I żeby była jasność, to nie chodzi o to, żebym teraz Was namawiał do używania bitcoina, że to bitcoin jest taki wspaniały, cudowny, że to on jest lekarstwem na całe zło. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dać ludziom możliwość wyboru. Jeżeli chcą płacić czymś takim w sklepie, to dlaczego im tego zabraniać? Tymczasem w naszym kraju kolejny rekord inflacji. Mało kto sądził, że będzie aż tak źle. To ja Was wszystkich zachęcam do tego, aby wrócić sobie na mój kanał. Jaki jest wpływ inflacji na Twój portfel? Obejrzyj sobie to nagranie, w którym pokazywałem, że inflacja nie wynosi 5,4%, tylko dużo, dużo więcej, około 16%. Przynajmniej tak wynika z porównania cen, które zrobiłem z roku 2020 z obecnymi cenami, które mamy w sklepie. No i zobaczcie, tutaj w tym artykule możemy wyczytać, że inflacja nie wynosi 5,5%, tylko aż 5,8%. I oni się dziwią, jak to jest możliwe. Tak naprawdę 5,8 to też nie jest liczba, która adekwatna jest do tego, co rzeczywiście się dzieje na świecie. Jestem przekonany, że w kolejnych miesiącach ta inflacja podawana, przynajmniej oficjalnie, będzie dużo, dużo większa i stopniowo dojdą do tej dwucyfrowej. Jestem przekonany, mogę się nawet z Wami o to założyć. No i tutaj mamy oficjalną informację prosto z GUS. We wrześniu 2021 roku ceny towarów i usług konsumpcyjnych według szybkiego szacunku, no rzeczywiście było na pewno szybki, wzrosły w porównaniu do września 2020 o 5,8%, czyli już nie 5,5, a 5,8. Ale wróćmy ponownie do informacji o kryptowalutach, zostawmy inflację, bo tutaj już nic z tym nie zrobimy, ona tylko i wyłącznie <laughs> będzie rosła. Zobaczcie, płatne oferty pracy w USA ze słowami kluczowymi takimi jak kryptowaluta i blockchain wzrosły o ponad 600% w porównaniu z poprzednim rokiem i prawie 400% w porównaniu z 2019, a na stronie Cryptocurrency Job CEO odnotował wzrost prawie 1500%. To jest niesamowite, to pokazuje, jak duże zapotrzebowanie jest na fachowców branży blockchain, ponieważ firmy nie chcą zostać w tyle, chcą się udoskonalać, chcą iść z duchem czasu, a technologia blockchain jest to przyszłość również dla firm. A teraz chciałbym Wam pokazać ciekawy wykres Stock to Flow Ratio, który na pewno znacie, który pokazałem Wam również na moim koncie na Twitterze i wskazać podobieństwa cyklu z 2013 roku z obecnym cyklem. Zobaczcie, mieliśmy top w kwietniu, również w obecnym cyklu tak samo, potem mieliśmy duże spadki, tak samo było i w tym cyklu, następnie małe wzrosty i wrześniowa korekta. W międzyczasie mieliśmy kilka banów z Chin, między innymi wrześniowy ban, tutaj również historia się powtórzyła. No i to, na co teraz czekamy, jest to czwarty kwartał, czyli październik, listopad, grudzień. Zobaczymy, czy tutaj również historia się powtórzy. Jeżeli tak by było, mielibyśmy ogromne wzrosty. Zobaczcie, w październiku w 2013 roku mieliśmy wzrost o 60%, a w listopadzie o 451%. Czy teraz będzie podobnie? Na pewno wszyscy na to czekają. I kolejna informacja, tym razem ku zaskoczeniu wszystkich o NFT. Tym razem TikTok zamierza wyprodukować NFT. Najlepsze filmy najlepszych twórców zostaną zapisane w formie NFT, sprzedane. No a oczywiście zysk ze sprzedaży NFT TikTok zostanie podzielony pomiędzy tych właśnie twórców, najlepszych twórców TikToka. Niesamowite, już każdy idzie w blockchain, każdy idzie w kryptowaluty, NFT, DeFi. To się dzieje. Mieliśmy również kilka złych informacji w ubiegłym tygodniu, m.in. o Alibaba, która blokuje sprzedaż koparek, oraz o Chinach, które blokują strony do śledzenia kursów kryptowalut. Natomiast to, co cieszy, to informacja, że Fed nie ma zamiaru zakazywać kryptowalut. Przewodniczący Fed poinformował, że Stany Zjednoczone nie mają zamiaru iść za przykładem Chin w zakresie wprowadzenia całkowitego zakazu kryptowalut, pozostają jednak zainteresowane kwestią regulacji w sektorze stablecoinów. I możemy wyczytać, według nich stablecoiny są jak fundusze rynku pieniężnego, są jak depozyty bankowe, które do pewnego stopnia znajdują się poza granicami regulacyjnymi. Właściwym kierunkiem działania jest to, aby zostały regulowane, ta sama aktywność, ten sam wymiar regulacji. Jak poinformował Powell, Stany Zjednoczone skłaniają się bardziej w kierunku regulowania rynku w taki sam sposób, w jaki regulują się rynki finansowe. Warto wspomnieć, że komentarze Powella pojawiły się zaledwie kilka dni po tym, jak wezwał on kongres do wsparcia rozwoju cyfrowej waluty CBDC amerykańskiego banku centralnego. Niektórzy eksperci spekulowali, że stworzenie cyfrowego dolara doprowadziłoby do całkowitego zakazu prywatnych kryptowalut, tak jak miało to miejsce w Chinach. Nie znalazło to jednak potwierdzenia w komentarzach szefa Fed. Te wszystkie CBDC, cyfrowe dolary, jeny, złotówki, euro i tak dalej, i tak dalej, to nie jest na pewno nic dobrego, bo to sprawi, że jeszcze bardziej rządy będą kontrolować nasze finanse, będą widziały co do grosza, ile mamy pieniędzy, bo nie będzie się tego w stanie ukryć, tak, bo będzie tylko i wyłącznie cyfrowy pieniądz. To na pewno nie cieszy, natomiast to, co cieszy, że będzie alternatywa, wciąż będą kryptowaluty, nawet jeżeli by zakazali kryptowalut, to są takie kryptowaluty, których zakazać się nie da, których można używać mimo tego, że takie zakazy mogłyby się pojawić. Pamiętajcie o tym. Natomiast dla osób, które są tu tylko i wyłącznie w celach spekulacyjnych, byłaby to oczywiście na pewno zła informacja, jeżeli taki ban by się pojawił ze strony Amerykanów. I na koniec o błędzie Bitfinex, która zapłaciła ponad 23 miliony dolarów w Ethereum, aby wysłać USDT o wartości 100 tysięcy. Niesamowite. Jedna z najpopularniejszych scentralizowanych giełd Bitfinex wydała ponad 23 miliony dolarów opłat, aby wysłać 100 tysięcy dolarów za pomocą sieci Ethereum. Co się stało? Bitfinex przeprowadził transakcję przy użyciu niedawno wdrożonego uaktualnienia EIP 1559, które miało na celu obniżenie opłat za gaz w sieci. No to obniżyło ładnie. Z dostępnych informacji wiemy również, że transakcja została zaprocesowana przez górnika Ethereum, który znajduje się w pierwszej dziesiątce minerów pod względem liczby bloków wydobytych w ostatnim tygodniu. No to ładnie mu się trafiło. Górnik, który wydobył blok 13307440, ma zwrócić przepłacone 7626 Ethereum. No to fajnie. No to całe szczęście, że ta historia zakończy się szczęśliwie, że wiemy, kto ma oddać i komu ma oddać, albo inaczej, kto chce oddać i komu.
odda te pieniądze, bo są to potężne pieniądze, nie ukrywajmy. Natomiast to też mówi nam, aby zwracać uwagę na to, jakie płacimy fee, tak? Jeżeli przesyłasz gdzieś jakąś kryptowalutę, zawsze sprawdź kątem oka, jaką masz zapłacić za to prowizję. Czyli przykładowo, jeżeli jesteś na portfelu MetaMask i używasz sieci Ethereum czy też Binance Smart Chain, nie ma znaczenia jakikolwiek, zawsze sprawdź kątem oka przed potwierdzeniem, wysłaniem danej kwoty, jaką masz opłatę fee, bo czasami może być ona naprawdę niesamowicie wysoka, może się pojawić jakiś błąd w portfelu czy też w systemie, no i zapłacisz dużo więcej niż powinieneś. Zawsze zwróć na to uwagę, zanim klikniesz potwierdź. I już zupełnie na koniec chciałbym skorzystać z faktu, iż jest dzisiaj czwarty dzień miesiąca, a czwartego dnia miesiąca, jak pamiętacie z tej serii Własne M4 Nieruchomość Plus, idę na rynek kryptowalut, biorę 300 zł i kupuję 3 wybrane kryptowaluty. Możecie sobie zawsze wejść tutaj w playlisty i zobaczyć właśnie te nagrania. Mamy tutaj aż 8 filmów i w każdym z nich staram się przekazać inne informacje odnośnie właśnie tego projektu. W pierwszej części mówiłem, dlaczego wybrałem m.in. LTO, Nexus oraz Tezos. Ja się bardzo cieszę, bo jak widzieliście na początku tego nagrania, właśnie Tezos wzrósł bardzo mocno. No a ja kilka dni temu, jak mieliśmy te ogromne spadki, jak indeks Fear and Greed pokazywał ogromny strach na rynku, zakupiłem m.in. LTO, Nexus, Tezos. No i z projektu Moje 500+, który zobaczycie już niedługo na moim kanale, zakupiłem Bitcoin, Ethereum oraz Uniswap. Uniswap również poszedł do góry, wszystko się <laughs> zgadza. Dlatego skorzystając z okazji, jeszcze raz powtórzę, chciałbym w tym nagraniu pokazać Wam, jak wygląda portfel własny M4, ponieważ, tak jak mówię, jestem chory, nie jestem w stanie nagrać kolejnego nagrania, którym pokazałbym tylko i wyłącznie moje zakupy. Mam nadzieję, że tym razem mi to wybaczycie. To nagranie będzie również jedną z serii własne M4. No i zobaczcie, po 9 miesiącach wydałem łącznie 2700 zł. Na dziś te kryptowaluty są warte 3958. No i jeżeli chodzi o Nexus, jest on na stracie 5%, 48 zł. Tu są wszystkie moje zakupy. Możecie sobie zobaczyć w wolnej chwili, na spokojnie dać stop. Następna, tutaj mamy Tezos, zysk 130%, ponad 1100 zł zysku, tylko dlatego, że kupowałem właśnie miesiąc w miesiąc tą kryptowalutę Tezos. I ostatnia pozycja LTO, tutaj nieduża strata. Widać, że zakupy robione miesiąc w miesiąc przez 9 miesięcy na tej pozycji nie dały ani zarobić, ani nie stracić, ale myślę, że w perspektywie kilku miesięcy ten portfel naprawdę da mi fajnie zarobić. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie mój sposób budowania portfela, za pomocą którego w przyszłości mam zamiar zakupić nieruchomość. Oglądajcie miesiąc w miesiąc, a przekonamy się, czy się udało. Także to tyle w tym nagraniu. Całe szczęście kaszel nie przeszkadzał za bardzo. Udało mi się zrealizować całe nagranie tak jak planowałem. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, bo to pomaga rozwijać się mojemu kanałowi jeszcze szybciej. I oczywiście jak zawsze dziękuję Wam wszystkim. Jest nas już ponad 9300 osób na kanale. Za wszystkie subskrypcje dziękuję, kłaniam się nisko i widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się, hej!